Zadanie 23. Dane są dwa trójkąty podobne ABC i KLM. I to sobie od razu tutaj zapiszemy, że trójkąt ABC jest trójkątem podobnym do trójkąta KLM o polach równych odpowiednio P i 2P. Co to znaczy? To znaczy, że pole trójkąta KLM jest dwukrotnie większe niż pole trójkąta ABC. Obwód trójkąta ABC jest równy x. Dokończ zdanie tak, aby było prawdziwe. Wybierz odpowiedź A albo B oraz jej uzasadnienie pierwsze, drugie albo trzecie. Obwód trójkąta jest równy. Albo jest równy pierwiastek kwadratowy z 2 razy obwód trójkąta ABC, albo obwód trójkąta KLM to jest dwukrotność obwodu trójkąta ABC, ponieważ stosunek obwodów trójkątów podobnych jest równy albo kwadratowi stosunków pól tych trójkątów, albo pierwiastkowi kwadratowemu ze stosunku pól tych trójkątów, albo stosunkowi pól tych trójkątów. No i teraz my wiemy, że z własności figur podobnych wynika to, że skala podobieństwa tych trójkątów jest oznaczona jako K i w związku z tym obwód figury podobnej jest K razy większy od figury podstawowej, a pole, czyli nasze K kwadrat, pole będzie K kwadrat większe, 2K kwadrat razy większe. Czyli jeszcze raz sobie powtórzmy. Z własności figur podobnych wynika, że gdy skala podobieństwa tych figur jest równa K, to obwód figury podobnej jest K razy większy od figury podstawowej, a pole K kwadrat razy większe. W przypadku danych, które mamy w zadaniu, w przypadku figur z zadania, widzimy, że pole figury podobnej jest dwa razy większe. To znaczy, że k kwadrat będzie równe 2. I teraz takie równanie pyta nas się, jaką liczbę lub jakie liczby muszę podnieść do potęgi drugiej, aby uzyskać dwójkę. W zasadzie tutaj mamy potęgę 2. Mamy dwie takie liczby. Mamy minus pierwiastek kwadratowy z 2 oraz plus pierwiastek kwadratowy z 2, ponieważ obie te wartości podniesione do potęgi drugiej dadzą nam 2. Przy czym k równe minus pierwiastek kwadratowy z 2 musimy wykluczyć, ponieważ skala podobieństwa nie może być liczbą mniejszą od zera. Dlatego będziemy brali pod uwagę tylko i wyłącznie tę wartość dodatnią. Jeżeli zatem obwód trójkąta ABC jest równy liczbie x, to oznacza, że obwód trójkąta KLM będzie pierwiastek kwadratowy z 2 razy większy niż obwód trójkąta ABC. Zatem tutaj możemy od razu zaznaczyć w tym przypadku odpowiedź A. No i teraz kwestia uzasadnienia. Jeżeli mamy taką informację, to teraz należałoby się zastanowić, dlaczego tak jest. I teraz uwaga. Obwód trójkąta KLM jest równy pierwiastek kwadratowy z 2 razy x, ponieważ stosunek obwodu trójkątów podobnych jest równy pierwiastkowi kwadratowemu ze stosunku pól tych trójkątów, czyli tutaj będzie prawidłową odpowiedzią odpowiedź druga.